Witam serdecznie w kolejnym odcinku Zdrapki. Dziś zaprezentuję Wam zdrapki Wabank, Wielkanocna, a także Kasa iks dwadzieścia. Myślę, że zdrapki będą ciekawe, a Wam serdecznie dziękuję za łapki, suby. Bardzo miły gest z Waszej strony, bardzo to doceniam. Dzięki śliczne i zapraszam do drapania.
W Kotlinie wygrano siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Zaczynamy drapanie od Wabanku. Twoja liczba to trzy. Szukamy trójeczki. Jest dziewiątka, szóstka, siódemka, jedynka, dwójka i ósemka. Czwórka. Mamy czwórkę, jedynka, dziewiątka, siódemka, dwójka i piątka, a wygrana to jeden złotych. Na dobry początek. Kolejna zdrapka. Twoja liczba to osiem, dziewięć, jeden, pięć, cztery, trzy i sześć. trzy, jeden, siedem, pięć, dziewięć, cztery i sześć. Przechodzimy do zdrapek Wielkanocna. Wygrywające symbole to owca, jelonek, Tutaj mamy drzewko, słońce, babka, tęcza, zając i kurczak. Kolejna zdrapka, zając, owca, babka, tęcza, jelonek. Mamy owce za dwa złote. Jest koszyk, a także słońce. Zając i koszyk. Mamy koszyk, dwa złote, słońce, babka, jelonek, zając za trzy złote i koszyk za pięć złotych. Czyli zdrapka jest warta dziesięć złotych. Bardzo ładnie. Zobaczymy, czy ta zdrapka również będzie taka. Zając, jelonek, babka, kurczak, drzewko. Jest jelonek za dwa złote. Słońce, owca, babka, owca. Całkiem sympatyczne są te zdrapki wielkanocne, przynajmniej w tym odcinku. Słońce, tęcza, koszyk, drzewko, kurczak, zając. Wygrane liczby to siedemnaście, trzynaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści i jedenaście.
dwadzieścia dwa, czternaście, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, szesnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, piętnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, czterdzieści, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, dwanaście, dziewiętnaście, a także trzydzieści pięć. No w tej zdrapce nie znaleźliśmy wygranej. Przechodzimy do kolejnej. Wygrane liczby to trzydzieści dziewięć, czternaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, a także dwanaście. <clears throat> Szukamy tutaj szczęśliwej liczby dwadzieścia cztery, trzynaście, trzydzieści siedem, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści, szesnaście, czterdzieści, dwadzieścia siedem, osiemnaście, dwanaście mamy, dziesięć złotych, dwadzieścia dwa, proszę Państwa, mamy, kolejne dziesięć złotych, trzydzieści dziewięć mamy, kolejne dziesięć złotych, trzydzieści pięć, takie zdrapki to ja bardzo uwielbiam, lubię, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem, czternaście mamy. dwadzieścia złotych, proszę Państwa, pięćdziesiąt złotych mamy w tej zdrapce. I dwadzieścia pięć. Bardzo udana zdrapka, bardzo. Podsumując dzisiejsze drapanie, na zdrapki wydałem trzydzieści cztery złote, wygrana to sześćdziesiąt pięć złotych, więc myślę, że odcinek Wam się podobał. Serdecznie dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was i do następnego razu. Cześć!